W pewnej małej wiosce mieszkała rodzina, która była nazywana rodziną kolorowych koralików. Mama, tata oraz ich troje dzieci, Ania, Kuba i Zosia, znali się wiecznie od najmłodszych lat. Byli wszyscy ze sobą bardzo zżyty, ponieważ w każdą sobotę spotykali się, aby wspólnie bawić się, grać w różne gry i tworzyć niezwykłe rzeczy z kolorowych koralików, które zbierali w okolicy. Każde dzieciątko w rodzinie miało swój ulubiony kolor koralików. Ania kochała błękity i turkusowe odcienie. Kubuś szalał za czerwonymi i zielonymi, a Zosia miała fiołkowy zapał. Pewnego dnia podczas ich wspólnej zabawy do wioski zbliżyła się tajemnicza burzowa chmura. Z każdym krokiem stawała się coraz większa i bardziej przerażająca. Dzieci, widząc ją z daleka, postanowiły schować się w domu, ale w ich sercach zapanowała obawa. Mama i tata, widząc jak kolorowe koraliki rozsypują się po podłodze, postanowili wziąć sprawy w swoje ręce. Nie ma co się bać, powiedziała mama. Musimy razem stawić czoła tej chmurze i wykazać się naszymi talentami. Cała rodzina zasiadła w kole i zaczęła wspólnie myśleć, co mogą zrobić. Ania stwierdziła, że mogłaby stworzyć piękny pamiętnik, w którym uwieczniłaby wszystkie ich wspólne wspomnienia. Kubuś pomyślał, że wybuduje domek z koralików, który będzie miały zdolność ochrony przed burzową chmurą, a Zosia wpadła na genialny pomysł. Stwórzmy wspólnie ogromny szałas z naszych koralików, żeby spróbować oswoić chmurę. Dzieci zaczęły działać, każda w swojej dziedzinie. Ania łączyła koraliki w piękne wzory, Kubuś pracował nad domkiem, a Zosia zbierała wszystkie kolorowe koraliki, aby zbudować szałas, jakiego świat jeszcze nie widział. Gdy burza się zbliżała, rodzina uformowała ogromny szałas z koralików. Burzowa chmura ledwo dotknęła ich dzieła, gdy nagle jej groźny wygląd zmienił się w coś pięknego. Zamieniła się w tęczę, która wznosiła się nad ich szałasem. Chmura spojrzała w dół i zobaczyła radosną rodzinę, która stworzyła coś wspaniałego z wielką miłością. Zaraz po tym, jak burza odeszła, chmura powiedziała: Nie potrzebujesz być idealny, żeby być wystarczająco dobry. Wasze talenty i różnorodność sprawiły, że stworzyliście coś naprawdę wyjątkowego.
I zniknęła, zostawiając po sobie kolorową tęczę. Od tej pory rodzina kolorowych koralików wiedziała, że chociaż każdy z nich ma swoje talenty i słabości, razem mogą osiągnąć wielkie rzeczy. Kiedy wrócili do swojego domu, postanowili, że każda wspólna chwila, każda przygoda, każdy pomysł, nawet te, które wydają się nieidealne, są wartościowe. I tak za każdym razem, gdy burzowa chmura zbliżała się do ich wioski, rodzina z uśmiechem stawiała jej czoła, potrafiąc zamienić strach w radość, bo wiedzieli, iż razem są w stanie pokonać każdą przeszkodę. Tego wieczora przed snem wszyscy zasnęli z pewnością, że nie muszą być idealni, aby być wystarczająco dobrymi. A nad ich domem, w blasku księżyca, wciąż świeciła tęcza, przypominając im o pięknie chwili, które doświadczyli razem. I tak żyli długo i szczęśliwie, a ich serca każdego dnia były pełne kolorowych koralików wspólnych przygód. Dobranoc.